Halo, proszę państwa.
O, halo.
Jest uuu.
Witamy.
<laughs> Co, co? Słucham, słucham.
<laughs> Jest i on.
Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. No i co? Ostatnio mówiłem, że jeżeli dobijemy osiemdziesiąt łap w górę pod poprzednim odcineczkiem, to dzisiaj nagrywamy Skybase z widzami i tak to się stało i lecimy z kolejnym odcinkiem. Witam was serdecznie widzowie w ekipie.
Siemanko.
Siema.
No niestety Rybek nie ma mikrofonu, ale witamy! Jeszcze na sam start przypominam, że oczywiście mam kod twórcy w sklepie i jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć, byłbym mega wdzięczny, bo mega mi to pomaga. Dziku dwanaście H D, wszystko z dużych literek, wszystko bez spacji w sklepie. Wpisujcie koniecznie. Przypominam również, że do końca wakacji lecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji, także każdy niech strzeli teraz subika. Będę bardzo wdzięczny. No i co? Startujemy, lecimy z odcineczkiem, lecimy z Skybase'em, z widzami, zobaczymy co to będzie. Aha, no i jeszcze jedna rzecz. Stopek w górę pod tym filmem, kolejny odcineczek z wami. Piszcie w komentarzach wasze niczki oczywiście do kolejnego filmu. Zapraszam was do oglądania. Dobrze widzowie, pierwsza rzecz, gdzie lecimy? Gdzie lecimy? To jest pierwsze pytanie, bardzo ważne.
Patrzyłem tam, lecimy tam na koniec mapy. Tam jest bardzo dużo cegły i drewno też jest troszkę, więc myślę, że raczej nam się uda dla czterech osób zrobić tak.
Dobra. Fantastycznie. Ja pierdzielę, nie wytrzymię, kiedy ja w końcu te ryby zmienię, żeby mi nie latały jak z busa lecę, to jest niemożliwe. Ej, dobra, to zbieramy dużo maców, poduszki, jakieś tam leczenie i jedna broń, tak w razie W. I będzie gitara. I lecimy.
Tak, tak.
Okej, widzowie, lutujemy, lutujemy pierwszy budyneczek, oczywiście trzeba kopać jak najwięcej. No jestem ciekawy, jak to siądzie, to nie wierzę. To jest niemożliwe, to się nie uda. To się nie uda, na pewno nie za pierwszym razem. Macie coś tam ciekawego? Ile w ogóle maców macie już, jak na razie?
Na razie łącznie mam dwieście i mam maty i
Trzysta.
Dobra, dobra.
rzeczy.
Ej, tak mi się wydaje, że jak będziemy mieli wszyscy razem, że każdy, tak po około półtora tysiąca yy, maców razem, to będzie git. To myślę, że już starczy.
No, będzie w miarę dobrze, będzie w miarę dobrze.
Ale zbieram jak najwięcej, ile idzie. I strefa, strefa też jest dobra, dobrze, dobrze. Mam poduchy, mam poduchy, dobrze. Dobra, widzowie, kopiemy sobie dalej maciorki. Mam aktualnie, ej, trochę mam już tych maców, ty. Gdzie, no za chwilę tysiąc. Dobrze, widzowie, mamy idealną strefę, mamy idealną strefę. No myślę, że za chwileczkę jakoś zaraz będziemy zaczynać się budować pod górę. No kurczę, trzeba wejść tutaj na górkę, bo to jest w sumie spoczko o tyle, że to jest jeszcze górka. Także jednak troszkę mniej maców się straci na podbudowanie.
Ej, jak już sobie tam zlutowaliście trochę, to chodźcie tak tutaj mniej więcej, tam nie, bo tutaj
No, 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 no. Chodźcie tu, dobra. Poduszkę zużyłem, jestem idiotą. Jeszcze to zniszczymy i budujemy się do góry. Ja mam trzy apteki w razie coś, więc luźno. Zaczynamy, widzowie, zaczynamy!
boi.
Lecimy, lecimy. Ej, nie, dobra, niszczymy ten helikopter, niszczymy to, bo oni nas skolapsują i będzie dupa. Ej, oni wjeżdżają! Oni wjeżdżają tu.
Telefon.
Ej, ty, jest dym, jest dym! No czemu tylko za tak mało? Okej, zabiłem.
Ale hamowa.
Obiłem na szczęście. Gdzie jest następny? Ej, to chodźcie najpierw do strefy, jeszcze się nie budujemy, chodźcie strefę. Ja tam idę ich podjechać.
Biorę, biorę helikopter, chodź, Wiqusia, chodź, Wiqusia, wsiadaj.
Ja już za, ja za chwilę jestem, więc wylećcie, luźniutko.
Dwa i pół.
Dobra, to, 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 to może zaczynać pierwszy, bo ja to mam trochę mniej.
Spoko, spoko, to buduję. Chodź jeszcze kawałek, chodź jeszcze kawałek, jeszcze kawałek podejdźmy. Ty, najsik, widzowie, jak to siądzie, to nie wierzę. Jak to siądzie, to nie wierzę w to. Jestem idiotą, spadłem.
Wylutowany. Ale splesze są.
O, no, ja też mam, ja też mam. Lecimy, widzowie, zaczynamy, zobaczymy, co to będzie.
sto procent.
Jak to siądzie, to nie wierzę. Nie, nie ma opcji, że to siądzie. W życiu nigdy. Nie, już spadłem, już leżę. O nie.
Dobra.
No nie.
To nie.
Kurde. Dobra, widzowie, jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy, patrzcie to.
Idź dziku, spróbuj go podnieść, najwyżej zwykłe działy zagramy.
Podnosimy, podnosimy. Będziemy żyć czy nie? Będziemy żyć w czterech czy nie?
Żyjemy Wiqusia już tutaj strefy. No ja wolno chyba idzie.
Kurczę, najsik. Ej, dawajcie, tu budujemy się tu, tu się budujemy. Patrzcie to, nice, widzowie, szybko, szybko, żebym wyprzedził strefę, nice, wyprzedziłem strefę, lecimy do góry.
A mam poduchę jeszcze jedną, więc musicie się mnie trzymać.
Dobrze, dobrze, dobrze. Kurde, tylko że troszkę jesteśmy rozdzieleni, ale nieważne, jest dobrze, budujemy się do góry. Ja pierdzielę, oby to siadło.
Bardzo.
dwadzieścia jeden osób.
Trochę ciężko.
No nie!
No nie!
Kurde!
Ale woda, woda, woda!
Woda! Ja do wody spadłem, do wody spadłem, nice, dobrze. Ej, kto to kolapsuje? To cały czas ten sam kolapsuje, ale o, widzę tam typki, tam są typki.
Tak.
Ej, chyba tego teraz nie zrobimy. Ty, chłop dostaje bomby. Ale, ale dostałem bęcki.
Ja tam fagę sobie wziąłem, to Tylko ja mam pompę, nie?
O nie, padłem. <laughs> To się nie da, to się nie da z tymi pompami.
No nie.
<laughs> Proszę o poduszeczki z tej mojej kochanej skrzyneczki, no proszę, no. I gu, nie ma, nie ma.
Po prostu mów sobie, że nie chcesz znaleźć poduszek i one przyjdą.
O, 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 ta, o, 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 o.
Na cholerę mi jemka. Chyba głupia gra, jeszcze mówię.
<laughs> Ja pierniczę. Nie, ja wyjdę, ja wyjdę, widzowie.
Normalnie, Epic Games troluje ci gierkę.
Dobra, to już tam lecę teraz pod górkę. Ile macie matsów?
Ja dopiero sześćset.
Ja tysiąc za chwilę.
Epic Games, jak to, jak to oglądacie, to dajcie więcej poduszek do gierki.
<laughs> Nie dodadzą, myślę.
Co za parówa.
<laughs> Co za parówy! Nie! Ja wyjdę, ja wyjdę! To się nie da tak!
Ty zbudowałeś?
Jak macie tak dużo marsów?
No nie wiem, właśnie ja chodzę i kopię. Nie wiem skąd.
Ja mam tylko tysiąc.
To starczy, już by nawet tysiąc mi się wydaje starczyło. Dobra, to lecę na górkę i w sumie chyba możemy się zaczynać budować, nie?
Jasne, jasne, idę do ciebie.
Proszę to.
To jest tak, że musimy się najpierw wybudować, jak już wybudujemy się, to jak trapadziku robimy coś takiego.
No, to wtedy będzie gitesik. Ej, dobra, dobra! Jedziemy, jedziemy! Dobrze, dobrze! <laughs> Ej, poczekaj, stój, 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 żeby stre... Albo nie. Dobra, jedziemy, jedziemy, do góry. <laughs>
Maqary jest za mądry na tę grę.
No.
Ja, ja spadnę zaraz, jak nic, ja spadnę.
Chłopie, nie spadnij, nie spadaj. Jezu, żeby nas nikt nie skolapsował teraz, proszę. Ej, ale uważaj na maksymalną wysokość, jak, jak coś.
Nie wiem, cały czas się zatrzymuję przed kolejnym Ja, ja się stresuję.
Dobra, dobra, dobra. Chłopie, ja też jestem tak zesrany, że to jest nieporozumienie.
Taki stres.
No, kurde.
Kolapsik poleci.
Dobrze, że to jest odcinek, bo jakbym grał ze znajomymi, to od razu by ktoś strollował.
<laughs>
Albo by ktoś spadł.
A, to była. Oj, Max, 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 Max.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobrze, dobrze. Nie! O, dobra, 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 pasuje.
Nie! Jezus Maria.
Ale się zesrałem, że lecę w dół, nie? Mówię koniec, koniec. O Boże, o Boże, dobra.
O nie, strefa.
Lecimy. Ej, dobra, tak, takim połowicznym, takim połowicznym. Ej, to siądzie, ja wiem, że to siądzie, jestem pewny, że to siądzie. Ej, budujemy się dopiero jak zacznie, że tak powiem, iść strefa.
Ej, zobacz na dół, dziku.
No. Patrz, leci dziku, wszystko leci.
Nie straszcie mnie. Ej, a ile macie maców teraz?
E, tysiąc sto.
Tysiąc coś.
Łe ludzie, dobra, ja mam ponad dwa ka. Pasuje.
Dziku, zajebiście. Teraz ty będziesz budował, bo masz najwięcej masy, mi się przyda na koniec tylko.
Spoko, spoko, spoko.
Patrz, patrz, dziku, jest.
Czekaj, rybę, znaczy, Maqary.
Patrz co tu jest.
Okej, cudownie, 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 widzowie.
Maqary.
Okej, robimy coś takiego.
Dam. No.
Pięknie. I lecimy.
Weź co jest.
Nie, nie wierzę w to.
To jest woda, dziku. To jest woda.
Ej, ja boję się, ja się boję o swoje nogi. Ja się totalnie...
To jest kij z poduszkami, dziku.
No, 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 ale to musimy tam dojść, musimy tam dojść.
No, musi kolejna strefa nam się robić, bo ja nie mam co iść tam.
No, no, no. Mhm.
Jak będziemy farmą kurii.
Chyba żebyśmy teraz odbili, od... teraz odbili w lewo, ale to dużo nocy teraz będzie
Nie, nie, na razie lecimy prosto. Zobaczymy, co to będzie. Budujemy Skybase na oddziałach z widzami.
Nie, nie dogonimy na luzie. I czemu wygląda jakbym był
Pięknie, cudownie. I dobra, jeszcze chwilkę sobie poczekamy, jeszcze chwilkę sobie poczekamy.
Na luzie, ona jest wolna, nie musimy jeszcze iść.
Dobra, dobra, lecimy. <laughs> Ale dym! Proszę, żeby to siadło.
Stres.
siedemnaście osób żyje. No, ja nogi to mam z waty przed monitorem. Za tego Skybase'a to musicie strzelić łapę w górę, koniecznie, proszę was, musicie totalnie, musicie, bo to jest niemożliwe.
Jak to prawo wyszedł. Jest, dobrze jest.
Dobrze jest! Ja pierdzielę! Nie wierzę w to, no patrzcie to, proszę, żeby nikt nas nie zdjął.
Dobra, jeszcze dwa kamacy bo
Proszę, żeby nikt nas nie zdjął. Teraz jaka strefa, jaka strefa teraz będzie? Oby dobra, oby dobra. Pato, jak to wygląda?
I teraz maruderzy, cyk, tutaj skolapsują.
Ja pierdzielę, chłopie, nie kracz, bo jak wykraczasz, to nie wiem co.
Dobra, patrz. To ja teraz wykrakuję, że tu będzie strefa.
Uwaga, uwaga, uwaga i...
Patrz, trzy, dwa, jeden.
No to fajnie.
Dobrze! Nie wierzę w to! Dobrze, cudownie!
Fajna strefa.
Ej, co tu leci? Co tu leci? Co to leci? Co to jest?
Maruderzy.
Maruderzy.
Aha, dobra, ojej, dobra, bo my co, co jest?
Wykrakałeś.
Prawda, idziemy stąd. Palimy wroty, tylko nie mogę przejść. Yy. Bo ja bym jak najszybciej przeszedł do tej wody, bo jestem tak obsrany.
W sensie, no, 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 dobra, dobra, dobra. Ale to kawałek i dawaj prosto teraz, i dawaj w prawo. Odbij, odbij w prawo i będzie git.
Czekaj. Yy. Czekaj, jak ja to teraz mam zrobić?
<laughs>
Czekaj, tak?
O, o, gitara. Dobrze, lecimy.
Rura, uciekamy stąd.
Dobrze, dobrze. Ej, nie, to będzie niemożliwe. Jak to się uda w drugiej próbie, to to jest niemożliwe.
Osiem osób jest oprócz nas.
No, dwa składy.
O Jezu.
Żeby nikt nas nie zobaczył, żeby grali na najniższych ustawieniach w grze.
No.
To będzie do dobrze wtedy, bo wtedy nie widać. Uważaj na macy, uważaj na macy, bo jak ci się skończą, to będzie źle.
Czyli? Tam ktoś jest chyba. Tam się budują.
Nie boi... Nie boimy się.
Za chwilę jesteśmy nad wodą, więc jest git. Patrzcie to, widzowie, jak to wygląda! Ej, dobra, jakby... Jesteśmy nad wodą już? Jesteśmy. Dobra, stop, stoimy, czekamy, aż strefa dojdzie. O kurde!
Czekaj, patrz to. No. Tańczymy sobie.
Dasz mi tą fotkę, jak możesz?
Jaki dym!
Tylko jak Grzegorz wpada.
Widzowie, patrzcie to, co się dzieje! Patrzcie to, co się dzieje! Skybase na oddziałach!
A, no i dobra, to nawet jak spadniemy, to... Chodźcie trochę bliżej, bo nie wiem, czy wy jesteście nam na końcu w tym.
Skybase na oddziałach z widzami, proszę państwa, proszę państwa, jesteśmy nad wodą, jesteśmy bezpieczni, bynajmniej tak mi się wydaje.
Co to za goście jest?
No zobaczymy, jestem mega ciekawy, co to będzie.
Pa. A, bo się zabudowali, dobra.
Zobaczymy, widzowie, trzymajcie kciuki, trzymajcie za nas kciuki.
Tylko nie strzelajcie, nie strzelajcie teraz.
Nie, ja w tego chłopa nie wierzę, ja w tego chłopa nie wierzę, co gość odwala, on jest potężny. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy, patrzcie to.
Jest, teraz jest.
dziesięć osób, dziesięć osób, proszę, żeby ta strefa doszła, no.
To jest...
Cudownie.
Dobra, dobra.
Fantastycznie, fantastycznie.
Mamy dużo.
Gitara. Ej, a jakie macie bronie?
Dajcie, dajcie
Ma, macie pompę?
Mam.
M K pompę.
Dobra, to pasuje, ja też mam pompę.
Mam i bomba.
Ja mam pompę i M K. Oni nie wiedzą, oni nic nie wiedzą, że my się tu strzel...
Oni tam są.
Oni, oni są ciemni, oni nie wiedzą nic, totalnie nic.
Ej, dziewięć osób.
Dziewięć osób.
Ciku, ciku. To
Co?
Pięć osób zostało.
ja mogę im... Nejdy mogę im rzucić tam.
Ale nie dolecą, wiesz, chyba.
A ja wiem.
Nie, nie, nie,
Dolecą, dolecą.
A zabici lecą.
nie, nie, nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj. Pa, budują się. Nie wierzę w to.
Jak się budują.
Ja pierdzielę.
Wariat, pa, normalnie, na przykład.
Ciku, pięć osób zostało oprócz mnie.
Nie! Nie rzucaj, nie rzucaj, bo oni będą wiedzieli.
Nie doleci.
Dobra, ej, jak jest ta strefa? Jakoś nad wodę się... Nie, jeszcze się... Albo budujemy się. Budujemy się czy nie? Co robimy? Halo? Dobra, budujemy się. Dobra, pierwszy mam budować?
Nie, rybek niech idzie.
Ja już...
Ej, a jak dostanę laga?
Ja nie, ja nie buduję się.
A jak dostanę laga? Albo jak ktoś dostanie laga?
Ja właśnie...
O co ty robisz?
Co ty?
Prze...
<laughs> Nie!
O tak.
Bez tego! Dobra, Maqary leci. Ale kawałek, tylko kawałek. Ile? Dziewięć osób. Kurde, niech się zabijają, no, niech się zabijają.
Oni latają tu nad nami.
Żeby, żeby dojść nad, pod ten strumień. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, dobra. Okej, chyba jest git, chyba jest git, czy nie? Git czy nie? Dobra, git. Ja pierdzielę. Nie, no proszę, żebyśmy to wygrali, no, błagam. Dzisiaj sto łapencji w górę i kolejny odcineczek, a nagrywa się totalnie potężnie.
Prosto to robi dziku.
Nagrywa się totalnie potężnie. Patrzcie, to jakiś skybase. Patrzcie ten skybase, nie wierzę. Nie wierzę w to. Po prostu brak mi słów. Ja pierdzielę.
Uwaga.
Jest! Lecimy! Na wodę, uwaga! Bitka, bijemy się! Bijemy się! Nie! Oni wiedzieli, o co chodzi! Ale podbudowali, ale na szczęście się udało. Dobra, żyjemy, żyjemy! Nie! No nie! Teraz to musimy wygrać!
Strzelają.
Musimy to wygrać! Musimy to wygrać! Koniecznie!
Ej, białe oni mają, czy coś takiego.
Rekin! Uwaga, rekin.
Ja się leczę apteką, ja się leczę apteką. Dobra, walczymy, walczymy. Siedem osób żyje, siedem osób żyje, nas jest czterech. Trzech na czterech, robimy to, no. Musimy. Proszę, proszę, to się musi udać. Nie!
Ja mam hagę.
Leży, leży, nie leży, znaczy. Nie leży, jeszcze nie leży. Ja, ja leżę, nie leżę.
Tak, ja mam hagę.
Nice. Ja też wychodzę, ja też wychodzę. O nie, nejdy, nejdy.
Mam hagę. Tylko no nie mam co za bardzo.
Białe, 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 leży, leży jeden, leży.
Trzymamy kciuki.
Ja pierdzielę, widzowie, to jest za duży stres, to, to jest niemożliwe.
Jest to spagę.
Nauczyciel Maqary.
Dziku!
Nie, kurde, trzydzieści trzy H P! Nie wierzę w to, prawie. Ja pierdzielę, tyle, tyle zabrakło, tyle co nic. Ale nie, i tak jest dobrze, jest sympatycznie, jest fantastycznie. Dziękuję wam bardzo za odcineczek, mega, mega, mega mi się nagrywało. Dziękuję wam bardzo.
Dzięki, dzięki.
Pa.
Ja pierdzielę. No dzięki, no mega mi się fajnie nagrywało, no. A tak się naśmiałem, że to nieporozumienie. <laughs>
Wzajemnie było bardzo fajnie.
Dzięki, dzięki.
Było super, było.
Trzymajcie się, siemanko!
Cześć.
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 Dziękuję wam bardzo, widzowie, za oglądanie dzisiejszego filmu. Naprawdę mega film wyszedł według mnie. Ja dopiero go będę montował, dopiero się za to wszystko zabiorę i będę widział, jak to wszystko wyszło. Nagrywało mi się super, naprawdę. Dziękuję tobie, Wiqusia, dziękuję tobie, Maqary, i dziękuję tobie, Rybek, za super odcineczek. Wszystkie linki, Instagramki czy tam YouTuby macie w opisie tego filmu. Wbijajcie koniecznie do naszych ziomeczków z ekipy, yy, którzy towarzyszyli nam w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za nagrywanko. Super mi się nagrywało. Dziękuję wam, widzowie, za to, że byliście tutaj z nami do samego końca. Jeśli ktoś nie strzelił jeszcze subika, strzelajcie. dziesięć ka do końca wakacji, lecimy koniecznie. Mam nadzieję, że, że się uda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Stopek w górę pod tym filmem. Kolejny odcineczek z widzami, a myślę, że e, chcielibyście kolejny film, bo wyszedł naprawdę mega. Także widzowie, stop w górę. Zabieram się za kolejny odcineczek razem z wami. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, mordki, i do kolejnych filmów. Siemanko!